T V Podkarpacie kropka P L.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodni księża biskupi, drodzy bracia kapłani, umiłowani przez Pana bracia i siostry, członkowie Akcji Katolickiej, czciciele świętego Andrzeja Boboli. Dzisiaj Chrystus Pan w Ewangelii mówi, że Ojcze, teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i nie, ja nie jestem ze świata. Chrystus Pan, jak zaznaczył tutaj święty Jan w swojej Ewangelii, tę modlitwę wypowiada w czasie ostatniej wieczerzy. On odchodzi z tego świata, ma świadomość, że wraca do domu Ojca, ale uczniowie zostają tutaj na ziemi i Pan chce, byśmy właśnie umieli dobrze wypełnić misję, jaką nam zleca jako Jego uczniom. Sam zresztą Jezus powie w Ewangelii, że ja nie jestem ze świata. Świat, który jest przeciwieństwem tego, co Boże. W języku biblijnym świat to jest środowisko wrogo nastawione do Boga i do Kościoła. Dlatego Jezus mówi, że ja nie jestem z tego świata, ale i uczniowie też nie są z tego świata, bo ktoś, kto należy do Chrystusa, przynależy do zupełnie innej rzeczywistości. On nie żyje według wzorów tego świata, ale stara się żyć według tego wszystkiego, co Chrystus mówi do niego i potem stara się to w swoim życiu realizować. Ci uczniowie są różni od świata, ale mają w tym świecie pozostawać po to, żeby mówić światu, że świat jest kochany przez Pana Boga. Bo pamiętamy, kiedy już na początku Biblii w Księdze Rodzaju jest powiedziane, że wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre. Człowiek przez nieposłuszeństwo Panu Bogu, przez to, że w sposób niewłaściwy używa tego świata, sprawił, że świat stał się w pewnym momencie wrogiem Boga, ale staje się też wrogiem człowieka, głosząc zupełnie coś innego niż to, co głosi Bóg, co Pan Bóg do nas kieruje. I dlatego jest właśnie taki wielki rozdźwięk między najpierw Chrystusem a światem, a potem jest też wielki rozdźwięk między uczniami Chrystusowymi a światem, bo my przynależymy do kogoś innego, a świat odrzuca uczniów Chrystusa dlatego, że są dla świata zagrożeniem. Dlaczego się świat boi? Świat się boi, można powiedzieć, miłości, bo Te prawa, które rządzą w świecie, są prawami pełnymi egoizmu. Natomiast chrześcijanin, uczeń Chrystusa jest tym, który miłuje. Ciekawe, że świat się boi miłości. Ludzie się na tę miłość zamykają, na miłość Pana Boga, odrzucają ją i dlatego boi, boją się także chrześcijan, boją się ludzie tego świata, boją się nas, którzy do Chrystusa należymy. Ale my mamy iść, jesteśmy wezwani, żeby w tym świecie stanąć i pokazać, że nie boimy się świata, bo Pan nas ustrzeże. Dzisiaj też w Ewangelii mówi, że modli się o to, żeby Ojciec ustrzegł nas przed światem i zachował nas od złego. I my w sposób naturalny, jako ludzie, obawiamy się tego, co świat przygotowuje, co może nas spotkać. Ale Pan jest z nami, Pan jest po naszej stronie, On się opowiada za tymi wszystkimi, którzy w Niego wierzą i chce, żebyśmy właśnie zaufali Mu, bo świat nie jest silniejszy od Boga, tak samo jak zły duch nie jest silniejszy od Boga i Pan chce, żebyśmy mieli mocną wiarę, taka wiara, która nam każe powiedzieć, że będziemy w stanie się oprzeć temu wszystkiemu, co ten świat głosi. A szczególnie taki zgubny wpływ świata ujawnia się w kilku takich wymiarach. Pierwszy to jest to, że świat popiera fałszywe zasady moralne, wprost sprzeciwiające się Bożym przykazaniom i Ewangelii. To jest na przykład preferowanie nieumiarkowanej przyjemności. Świat to głosi. Chce, żebyśmy używali tego świata, używali tego wszystkiego, co mamy do dyspozycji. Świat zachęca do tego, żeby często czynić zło, a Pan Bóg powie, żeby czynić dobro. Chce świat, żebyśmy się bogacili, bo on za tym dąży. A więc sprzeciwia się też temu wszystkiemu, do czego wzywa nas Chrystus Pan. I będzie zachęcał do tego, żebyśmy odeszli od Bożych przykazań. Wtedy będzie świat się cieszył, kiedy my te przykazania będziemy naruszać. I dlatego ten zgubny wpływ jest taki bardzo niebezpieczny, bo jeśli my byśmy poszli za tymi fałszywymi zasadami, łatwo się pogubimy. Druga taka rzecz, która i niebezpieczeństwo, które płynie ze świata, to jest wykpiwanie i prześladowanie życia godziwego, pobożności, moralności, a w związku z tym też ośmieszanie wszelkich autorytetów, nie tylko autorytetów ludzi Kościoła, ale dzisiaj nawet nauczycieli, rodziców. I to jest chyba bardzo niebezpieczne, kiedy dzisiaj właśnie podważa się autorytet samych rodziców.
Pan Bóg chce, żebyśmy czcili naszych rodziców, żebyśmy ich szanowali, żebyśmy też szacunkiem odnosili się do tych, których Pan Bóg postawił jako naszych wychowawców, jako naszych pasterzy, nauczycieli. I Bóg nam chce o tym przypomnieć, a świat głosi zupełnie co innego. I my musimy być bardzo wyczuleni na to, co mówi świat. Trzeba bronić autorytetu naszych najbliższych, trzeba tego strzec, bo Pan Bóg właśnie też tego autorytetu strzeże. Trzecia rzecz to jest to niebezpieczeństwo, które płynie z tego, że świat propaguje rozrywki oparte na wyżyciu się, zaspokajaniu najniższych instynktów. I tutaj proponuje alkohol, narkotyki. Jest bardzo wielka promocja też pornografii. Chce świat, żebyśmy za tym poszli. I znowu trzeba nam bardzo dużo się modlić o to, żebyśmy nie ulegli temu, co związane jest z pożądliwością ludzką. I Pan Bóg daje siły ku temu, żebyśmy właśnie byli w stanie się opierać temu, co świat, świat głosi, co proponuje. Ale trzeba nam, kochani, też modlić się o to, żebyśmy byli wierni Panu Bogu, Jego przykazaniom. Bo jeśli nie będę się o to modlił, to mogę w pewnym momencie od tych zasad, jakie Pan Bóg mi mówi, odstąpić. I stąd tak ważne jest, żeby każdego dnia, zachęcałbym do tego, żeby każdego dnia się modlić o to, żebym był wierny, żebym nie odszedł od Pana, nie oddalił się od Niego i nie uległ moim pożądliwościom, czy nie uległ temu, co głosi świat. Czwarta rzecz, taka bardzo niebezpieczna, to jest zalew informacji o skandalach, wobec których staje chrześcijanin. To jest też wielkie niebezpieczeństwo, jakie płynie ze świata, bo kiedy słyszymy o tych skandalach, to wtedy zły duch chce nas zniechęcić. Powie, że one są wszędzie, te skandale, różnego rodzaju nadużycia i chce, żebyśmy w to wierzyli. A wiemy, że to są wyjątki i Pan Bóg chce, żebyśmy nabierali dystansu do tego, co mówi świat. Żebym ja miał taki zdrowy dystans do tego, co słyszę, co płynie z telewizji, co inni rozgłaszają. Ale taki jeszcze doszedł jeden element, to były takie, te, które wymieniłem wcześniej, już dawno poruszane. Ojciec Święty Benedykt szesnasty mówił, że dzisiaj największym niebezpieczeństwem grożącym ze świata to jest subiektywizm, który i nazwał to nawet dyktaturą subiektywizmu, czyli to, co mi się, co ja uważam za słuszne, to będę realizował, nie odnosząc tego do Pana Boga, do siły, która jest ponade mną. I człowiek, który żyje według tego, co mu się podoba, jest wrogiem Boga, do Niego nie należy. Pan Bóg chce, żebyśmy w pokorze przyjmowali to wszystko, co do nas mówi, żebyśmy później starali się to wypełniać. Bo jeśli ja dam posłuch Panu Bogu, nie będę słuchał tego, co mówi świat, ani nie będę też słuchał tego, co właśnie moje ciało mi podpowiada, nie słuchając tego, co mówi duch. Trzeba nam być bardzo mocnym, mocni, mocnymi Ludźmi duchowymi, powinniśmy takimi być, żeby ustrzec się od zgubnych wpływów tego świata. Ale jak też Ewangelia dzisiaj mówi, taką drogą do zwycięstwa nad światem to jest nasza troska o uświęcenie. Ojcze, uświęć ich w prawdzie, słowo Twoje jest prawdą. Jeśli my będziemy się uświęcać, jeśli ja będę blisko Pana Boga, to świat mnie nie pociągnie. To jest taka bardzo podstawowa zasada życia duchowego. Ktoś, kto jest blisko Pana Boga, kto się go trzyma, to nie da się pociągnąć światu. I Bóg chce, żebyśmy takimi byli, żebym się trzymał Jezusa za rękę i szedł tam, gdzie On mnie poprowadzi. To jest zadanie Akcji Katolickiej, to jest zadanie każdego ucznia Chrystusowego, żeby trzymać się mocno Chrystusa, a potem też głosić Jego obecność. Jeśli ja będę z Nim zjednoczony, to będę się uświęcał. I święty to jest ten, który żyje w bliskości Pana, który nie popełnia grzechu ciężkiego, który walczy z tymi grzechami. Nawet jak upadnie, to powraca i uświęca się. Ale też powinniśmy to uświęcenie opierać na prawdzie, jaką Pan Bóg do nas kieruje. Więc na Jego słowie, jeśli ja to słowo przyjmę, to potem będę coraz bardziej się zmieniał. To słowo będzie mnie przemieniało. Ono ma taką ogromną moc, że ono mnie zmieni, będzie mnie upodabniać potem do Chrystusa. Ja stanę się wtedy Jego świadkiem i będę pokazywał, że daję pierwszeństwo Panu Bogu. Dzisiaj jest to bardzo ważne, żeby nie mówić, nie słyszeć, właściwie nie, słyszeć będziemy zawsze, ale nie dawać posłuchu temu, co mówi świat. Dzisiaj świat do, do czego wzywa? Żeby często zabijać, żeby popełniać zło, nie licząc się z Bożymi przykazaniami. A Pan Bóg chce, żeby pytać się, czy ja mam tak postąpić jako człowiek wierzący. Jeśli jestem człowiekiem Bożym, który przyjmuje Bożą prawdę, to żebym się powinien o to pytać. Takie piękne świadectwo słyszałem na końcu zeszłego roku, na wakacjach. To mi pokazało, jak ludzie świeccy też potrafią właśnie Pana Boga stawiać na pierwszym miejscu. Kiedy wyjeżdżałem z parafii takiej włoskiej, to już był ostatni dzień, przyszła taka pani, a ja się jej pytam, a gdzie jest pani wnuczka, która codziennie przychodziła z nią do kościoła? A ona mówi, że akurat dzisiaj poszła odwiedzić swoją ciocię. I ta kobieta wtedy mówi, proszę księdza, tej dziewczynki, tej mojej wnuczki w ogóle nie miało być na świecie. Ja mówię, jak to nie miało być, jak duża dziewczyna już teraz jest, dwanaście lat. A ona mówi, bo jak moja córka była w stanie błogosławionym, poszła do lekarza, zrobił jej badania i mówi, proszę pani, pani musi usunąć ciążę, bo dziecko urodzi się bez mózgu. Popatrzmy, jak usłyszy taki wyrok, usunąć. Ta kobieta co zrobiła? Zamknęła się na trzy tygodnie w swoim mieszkaniu, nie wychodziła, tylko się modliła. I po trzech tygodniach mówi, skoro Pan Bóg mi dał to stworzenie, to ja mu nie mogę krzywdy zrobić. Potem poszła do innego lekarza, a lekarz inny mówi, proszę pani, tu żadnej choroby nie ma.
I to pokazało mi, że właśnie Pan Bóg chce, żebyśmy zawsze stawiali Jego na pierwszym miejscu. Licza się z Bożym prawem, licza się z tym, co mówi świat, chociaż świat na, nawołuje do różnych rzeczy, ale ja jako człowiek wierzący, jako uczeń Pana, właśnie Jemu zawsze staram się dawać pierwszeństwo. Dlatego dzisiaj prośmy gorąco o to, żeby Pan umacniał nas w tym dawaniu świadectwa, żebyśmy ten świat przemieniali przez naszą postawę, żebyśmy byli takimi światłami, które mocno rozbłyskają w tym świecie, gdzie jesteśmy. Nie bali się przyznawać do Chrystusa, bo właśnie, je, tak jak pierwsze czytanie nam mówiło dzisiaj, że nastało panowanie naszego Boga, że ja pokazuję moim życiem, że Pan panuje we mnie, w moim sercu, więc nie dam, nie poddam się temu, co płynie ze świata, ani nie poddam się temu, co proponuje mi zły duch. Świętego Andrzeja Bobole, patrona tego miejsca, prośmy, aby nas umacniał. On był człowiekiem bardzo odważnym i chcę, żebyśmy takiej odwagi nabierali, żebyśmy w tej wierności Panu Bogu do końca wytrwali. Niech Pan nas wspiera, umacnia i tej Jego łaski, Jego błogosławieństwa, żeby nam nigdy nie zabrakło. Amen.
T V Podkarpacie kropka P L.